Obchody stulecia zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego będą też de facto obchodami początków polskiego lotnictwa, bo to powstańcy wielkopolscy po zdobyciu lotniska na Ławicy zdobyli pierwsze samoloty dla sił zbrojnych Wolnej Rzeczpospolitej.
Akurat zbliża się ta 100. rocznica Powstania Wielkopolskiego i zbliża się 100. rocznica zdobycia całego zestawu samolotów, które zresztą, warto to wspomnieć, były chyba największym łupem wojennym w historii Polski.
Duża ilość sprzętu lotniczego bardzo przydała się niepodległej Polsce. Samoloty, które powstańcy zdobyli na Ławicy, były wykorzystane w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Przewaga w powietrzu dała wojskom polskim szansę na sukces i te szanse wykorzystały.
Wśród 300 samolotów zdobytych na Ławicy znajdowały się 3 samoloty Fokker D.VII. Były to najnowocześniejsze samoloty myśliwskie I wojny światowej. Podczas powstania wielkopolskiego wykorzystano je m.in. do osłony Ostrowa Wielkopolskiego. W sierpniu 1920 roku piloci 15. Eskadry Myśliwskiej prowadzili z ich użyciem ataki szturmowe na kawalerię I Armii Konnej Budionnego pod Lwowem. W polskim lotnictwie aż do roku 1926 wykorzystywano ponad 50 sztuk tych samolotów.
My w naszej uczelni chcemy nawiązywać również do tradycji, wielkopolskich tradycji lotniczych. Pamiętamy, że nasz aeroklub poznański jest najstarszym aeroklubem w Polsce. On również w 2019 roku będzie obchodził swoje stulecie, tak samo zresztą jak uczelnie, kilka uczelni wyższych miasta Poznania, w tym również Politechnika Poznańska. Pamiętajmy, że to się odbywało w roku 1919, a więc raptem kilkanaście lat po pierwszym locie Wilbura Wrighta. Na okoliczność stulecia Powstania Wielkopolskiego chcieliśmy zbudować Wielkopolską Eskadrę Niepodległości. Z tą inicjatywą również podzieliliśmy się z panem marszałkiem, który od lat jest wielkim propagatorem idei i pamięci Powstania Wielkopolskiego.
W ramach projektu Politechnika Poznańska pod nadzorem Urzędu Lotnictwa Cywilnego buduje trzy latające repliki samolotów Fokker D.VII. Samoloty, których zakończenie budowy przewidziane jest na koniec roku 2018, będą żywą promocją powstania wielkopolskiego na pokazach lotniczych i wystawach statycznych. Jednocześnie będą stanowić wyróżnik ilustrujący lotnicze aspiracje Politechniki Poznańskiej w stulecie jej powstania.
Trochę z tego względu nawiązujemy w Politechnice Poznańskiej do tradycji lotniczych, również poprzez utworzenie w uczelni kierunku lotnictwo i kosmonautyka, który od ubiegłego roku jest aktywny. To jest przyszłość naszej uczelni również w kształceniu ludzi, którzy związani będą z lotnictwem.